Witam Was ponownie wszystkich bardzo serdecznie w moim szesnastym filmiku z serii FIFA piętnaście Ultimate Team na moim kanale. Dzisiaj kolejne dwa spotkania, aczkolwiek chciałem rozpocząć dzisiejszy mecz, wróć, dzisiejszy odcinek od paczki za siedem i pół tysiąca końców. Tą paczkę otworzyła, otwiera, jak oglądacie, moja dziewczyna, która w FIFA czternaście miała dosyć dużo szczęścia w paczkach, co zobaczycie za chwilę na ekranie, bo dodam taką, taką statystykę jej najlepszych trzech paczek i moich trzech paczek z FIFA czternaście. To za chwilę na dole na ekranie. W paczce moja dziewczyna trafiła Zana. Jak widzicie, paczka tragiczna, nawet w najmniejszym stopniu niezwracalna, żadnej, żadnego kontraktu, yy, znaczy żadnej kondycji yy, grupowej, żad-, żadnego zawodnika, który byłby chociaż tysiąc, dwa tysiące warty. No niestety, paczka do zapomnienia jak najbardziej. Rozpocznijmy mm, nasz pierwszy mecz w dzisiejszym odcinku. Dodam, dzisiaj będą dwa mecze, nie trzy, tak jak ostatnio, bo te dwa mecze jakoś mogłem spokojnie wypuścić. Nasz pierwszy rywal, kibic Paris Saint-Germain, wnioskuje. Jak widzicie, skład no bardzo dziwny. Lewy pomocnik na lewej obronie, napastnik na prawej obronie, bez zgrania Cwitanisz, mamy Dziubę, mamy Jurado na lewej pomocy, mamy Akinfiejewa na bramce, mamy Garaja z Neto na środku obrony. No, patrząc na taki skład mojego rywala, no siedziałem i mówiłem sam do siebie, że muszę ten mecz wygrać. Jak widzicie, pierwsza akcja, Barkley w dwunastej minucie, niestety nie strzelałem, tylko jeszcze chciałem wpadać w pole karne. Popełniałem błąd, bo mogłem już wpaść i... Znaczy mogłem strzelić właśnie od razu i objąłem prowadzenie, ale przy osiemnasta minuta Diouf sam na sam z Akinfiejewem. Chciałem go lobować, ale się lobować nie udało. No na szczęście Akinfiejew tak odbił piłkę, że spokojnie mogłem dopaść do niej na trzecim metrze i z główki wpakować piłkę do pustej bramki z Polakiem. Chyba z Polakiem. Eee, prowadzimy jeden do zera od osiemnastej minuty. Przyszła minuta dwudziesta druga. Ta akcja bardzo mi się podobała, bo bardzo ładna walka z mojej strony była w tej akcji. Dużo, dużo strat, dużo odbiorów, wszystko, wszystko na nas ładnie. Bary na skrzydło do Glena Johnsona, który ładnie po skrzydle dośrodkował w pole karne. Welbeck niestety nie strzelił. Jeszcze wycofałem do Dioufa. Diouf spokojnie do Barkleya. Barkleyowi piłka została zabrana. Za chwilę znowu piękna walka na lewym skrzydle. W ogóle w tej bardzo dużo się działo. Santon odzyskał piłkę do Dioufa. Diouf ładnie na lewą nogę. Piękna piłka do Welbecka i Welbeck pakuje piłkę po bardzo długiej akcji do bramki. W dwudziestej szóstej minucie prowadziliśmy już dwa do zera z naszym rywalem. Bardzo ładnie się to wszystko zapowiadało, ale już po składzie mojego rywala można było wnioskować, że mecz raczej będzie z tych łatwiejszych. Końcówka pierwszej połowy, Welbeck dostaje bardzo ładną piłkę od, od yy, Kurczę, od mojego Dioufa, od mojego drugiego napastnika, oni dosyć dobrze współpracują, ale jak widzieliście, Welbeck lobem y, fatalnie zrobił mój rywal. No tak właśnie wznawiał każdą piłkę od bramkarza, w końcu udało mi się to wyczuć. Welbeckiem wszedłem na, na lot piłki, zabrałem piłkę i strzeliłem bramkę na trzy do zera. Mój rywal każdą, każdy, każdy jego, każde jego rozpoczęcie akcji od bramki właśnie w ten sam sposób zawsze wyglądało, czyli piłka po ziemi do najbliższego zawodnika. No w końcu to się musiało tak skończyć. Doliczony czas gry pierwszej połowy. Barry zabrakło niewiele, próbowałem właśnie tak ładnie obok słupka, bez akcji. Jak widzicie, pierwsza połowa no to jest, to jest pogrom. Jeden strzał naszego rywala i to jeszcze niecelny, my tutaj tych strzałów dużo, dużo więcej. Tutaj piękny strzał Dioufa, ale Akinfiejew chyba pierwsza jego w tym meczu taka naprawdę solidna interwencja. Zawodnicy naszego rywala bardzo pomęczeni, to widać, że nasz rywal tutaj dzisiaj nie, nie, nie dba o te takie aspekty, które gdzieś tu są bardzo potrzebne. Tutaj Barkley, piękne dośrodkowanie, Diouf i kolejny raz Akinfiejew bardzo ładnie broni. Tutaj mieliśmy bardzo ładną, ładną kontrę, Barkley pięknie popracował z Welbeckiem, Welbeck do Dioufa, Diouf wysuwa się sam sam z Akinfiejewem, mija go i tu moim zdaniem powinien być faul, niestety faulu nie było. Diouf przestrzela, przestrzelił tą sytuację. Tutaj akcja naszego rywala, bardzo ładnie i ciekawie rozegrany rzut, rzut, rzut rożny. Samedow pokręcił Szczęsny niestety przed siebie, wybija piłkę Cwitanisz, wyskoczył najwyżej i strzelił bramkę w siedemdziesiątej drugiej minucie mój rywal na trzy do jednego. No, Szczęsny się nie popisał w tej, w tej sytuacji, chociaż ktoś się z naszej obrony popisał, dali, da, popisał. Daliśmy wejść naszemu rywalowi w pole karne, spokojnie, technicznie uderzył, Szczęsny obronił, ale dobitka już nie miała większego sensu. Pięknie tutaj Welbeck, zagranie do Dioufa, mówię wam, ta dwójka pracuje coraz, coraz lepiej. No ale niestety Akinfiejew ładnie broni i tutaj akcja, rzut rożny, dośrodkowanie Garetha Barry'ego i Diouf strzelił kolejną swoją bramkę dzisiaj, drugą już w tym spotkaniu. Podzielili się Welbeck z Dioufem e, bramkami, oboje, o, o, obaj po, po dwa gole. Ładnie z rzutu rożnego rzadko się zdarza się nam e, strzelać bramkę, bo gdzieś te rożne, mimo że staram się jakoś się dopracowywać, to no nie są one jakoś tak e, w, mocno moją stroną, ale jak widzicie, czasem udaje się strzelić gola. To piękne wypuszczenie Rossa Barkleya, nie wiem, czy to nie powinno być czerwonej kartki, aczkolwiek myślę, że jednak czysto obrońca tutaj pięknie próbowałem uderzyć Alexem Oxlade'em Chamberlainem, ale piłka nie leciała w środku bramki. Żółta kartka jeszcze tutaj dla Cwitanisza była. Wynik meczu cztery jeden. Udało się te pierwsze spotkanie wygrać, zainkasować bardzo ważne trzy punkty, z czego jestem, no z czego byłem i jestem bardzo zadowolony. Też asystowali Welbeck z Dioufem, nie dość, że po dwie bramki strzeli, to jeszcze asysta Gareth Barry, również asysta z rzutu rożnego, pięćset końców, dwanaście punktów, trzy mecze do końca, jeszcze nawet wierzymy w mistrzostwo tej ligi.
A awans myślę, że mamy spokojnie, spokojnie zaklepany, bo wątpię, żebym trzy mecze pod rząd przegrał. Niestety Kirikes nabawił się urazu. Karta, która mu tą kontuzję usunie, kosztuje tysiąc końców, więc stwierdziłem, że nie warto na jedno spotkanie. Wprowadziłem Distin, który już w naszych barwach rozegrał bodajże tak właśnie piętnaście spotkań i strzelił jedną bramkę. Stwierdziłem, że Distin zagra. Dałem refleks plus pięć Wojtkowi, któremu podskoczył na osiemdziesiąt dziewięć. Liczyłem, że w tym meczu, który właśnie przed wami e, za chwilę będzie, uda się, uda się zrobić coś fajnego. Kibic Chelsea, stroje Chelsea, herb Chelsea. Jak za chwilę zobaczycie, dużo zawodników Chelsea. O dziwo składem byłem zaskoczony, bo skład naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajny. Mamy Petra Czecha, mamy Terego, Iwanowicza, Salaha, Fabregasa, Drogbę, no i ten Remi. Remi wybustowany w tym meczu był moim zdaniem na dziewięćdziesiąt dziewięć pace'a. Full wyciągnięte tempa, ta karta moim zdaniem to plus dziesięć, plus piętnaście do tempa. No połączone to z Ligą Francuską. Zaczęło się od drugiej minuty. Didier Drogba, rzut wolny, ale Szczęsny dał radę to obronić, strzał też nie był jakiś niesamowity. No i m, taktyka mojego rywala na ten mecz, piłka do Remiego i lecimy na pałę sami. Tutaj Remi właśnie w siódmej minucie już miał okazję, Szczęsny odbił i zobaczcie tutaj Didier Drogba, strzał lewą nogą z woleja w poprzeczkę i takim sposobem Didier Drogba, legenda Chelsea, no wielki gracz, cudowny napastnik, daje prowadzenie mojemu rywalowi już w ósmej minucie spotkania. <clears throat> Taktyka mojego rywala była naprawdę prosta w tym meczu, jak już mówiłem. Piłka do Remiego i biegniemy, biegniemy przed siebie. Czy nas zatrzymają, czy nie, biegniemy, po prostu zero jakieś tam klepaniny. Po prostu do Remiego, jak widzicie, to jeszcze musiałem wyjść, bo to by się skończyło technicznym strzałem. Bramką Szczęsny, no niestety już drugi raz w tym meczu, wróć, drugi raz w tym odcinku gdzieś nie wybija piłki zbyt dobrze i przegrywamy jeden zero. Nasza pierwsza akcja w piętnastej minucie, Gareth Barry po pięknym podaniu Barkleya wpada w pole karne lewą nogą po długim rogu, ale obok bramki. Kolejna akcja naszego rywala, jak widzicie, Remi biegnie, Remi biegnie, tutaj próbowałem Philem Jonesem się dobrze cofnąć, ale Remi uderzył! Philem Jonesem próbowałem się dobrze cofnąć, no niestety się nie udało. Ładnie tutaj Szczęsny obronił strzał Lujka Remiego tym razem. Rzut wolny, stwierdziłem, że Barry już dużo miał okazji, uderzyłem Barkleyem, jak widzicie, tutaj bardzo dużo się działo, aż w końcu Arnautowicz z tak trudnym rywalem, w tak ładnym składzie Arnautowicz pokazał, że on tutaj jest i strzela dla nas bramkę jeden do jednego od czterdziestej pierwszej minuty gry. Trochę bilarda, trochę ping-pongu, można to nazwać w różny, w różny sposób, ale ważne jest to, że udało się Arnautowiczem wpakować tą piłkę do bramki, pokonując Petra Czecha. Też Czech tutaj się nie popisywał. Jeszcze w pierwszej połowie mieliśmy, mieliśmy ładną akcję Danny Welbeck z Dioufem, którzy, tak jak już wspominałem wcześniej, podoba mi się ich współpraca. Stwierdziłem, że będę biegł Dioufem.
Coś tam się kosi na dworze i właśnie strzał Arnautowicza tak właśnie wyglądał. No, bez większego komentarza możecie cofnąć, zobaczyć raz to. To miał być strzał techniczny na bramkę, ale fatalnie to się skończyło. Barkley ładnie wpadł w pole karne, ale Petr Czech cudownie wyjął strzał Rossa Barkleya. Widzicie, mimo tego, że mój rywal naprawdę był dobry, miał, yy, miał dobry skład, to my mieliśmy przewagę, aż osiem strzałów z trzema rywala. Naprawdę graliśmy bardzo dobre spotkanie, mimo tego, że rywal miał lepszy skład. Tutaj Diouf lewą nogą, jak on by miał troszkę wyższą, wyższą ocenę lewej nogi, bo jest prawonożny, to może mielibyśmy... A tutaj może mielibyśmy prowadzenie. Kurczę, zawsze zdanie dokończam. Tutaj najbardziej epicka sytuacja ostatnimi czasy. Gościu tego wolnego chyba trzy minuty wykonywał i podał mi piłkę. Trzy minuty. Podchodził zawodnikami różnymi. Stwierdził, że będzie to jakieś piękne rozegranie rzutu, ro, rzutu wolnego sprzed pola karnego, a on po prostu podał mi piłkę. No wyglądało to naprawdę tak, siedzę przed kompem takie lol. <laughs> No dobra, nieważne, przejdźmy dalej. Tutaj no Remi oczywiście strzał lewą nogą, na szczęście nad bramką. Ostatnie piętnaście minut to był to była maestria mojego rywala. Ciągłe ataki, ja nie potrafiłem skleić całej akcji. No widzicie, Remi biegł, biegł, no i cudem, ja nie wiem jakim cudem tu nie ma bramki w ogóle. Remi to był boost moim zdaniem na tempo, a nie na strzały, bo mylił się często. I zobaczcie, kolejna akcja Loïca Remiego, większość tutaj moich błędów, ale i tak. A to Drogba, przepraszam, tym razem Drogba. Cofam, tym razem Didier, przepraszam was. Rywal na końcowe piętnaście minut stwierdził, że bardzo atakuje, zaatakował, ale bramki nie udało mu się strzelić i ja byłem z tego remisu zadowolony, mimo że miałem przewagę po pierwszej połowie, bo rywal naprawdę grał bardzo fajnie. Miał tego Remiego, który skurczybyk tempo ma, miał niesamowite w tym spotkaniu. No i ogólnie rywal prezentował dobrą klasę, dlatego byłem zadowolony z remisu, mimo że tak jak już wspomniałem, po pierwszej połowie miałem przewagę czterysta siedemnaście końców. W jutrzejszym odcinku dwa zwycięstwa i będzie mistrzostwo ligi numer, numer siedem. Mi się zostaje z wami pożegnać, podziękować za oglądanie. Trzymajcie się, na razie, cześć!